Hejo, dzisiaj popatrzymy różne te filtry i tak dalej. Dobra, zobaczymy pierwszy. Oczywiście jest ciekawe. O, tu mamy, dobra, zrobimy ten ranking. Bri, Bri, Bicus, Dicus. Nie, nie znam tego, więc na 10. Dobra, kolejne. Bombardillo Crocodilo. Liri, Lili, czy jak to tam? Lirila. Nie znam tego też. No, znaczy trochę znam, no ale nie za bardzo. Ble, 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 nie, nie znam za bardzo, ale słodziutkie. Dobra, kolejne. Bombombini Gusini. Burbal. Kapibara. Właśnie, że kapibara. Saturno, La. Nie znam. Tripi Tropi. Frigo. Tralala, tralala. Super. Dobra, patrzymy na kolejny. Zrobimy part 2, bo ten ranking był trochę długi i w ogóle. To akurat jest mega, bo ja kocham Sanrio. Zobaczymy, jak bardzo znam Sanrio, więc Kuromi. Kocham Kuromi. Więc jak mam nie wiedzieć, co to Kuromi? Kieropi. Kieropi też bardzo lubię. Juwin. Teraz takie coś, co to w ogóle jest? Jakieś twarz z Minecrafta. Kolejne takie coś, co to w ogóle jest? Fuj. A tu dziewczyna jeszcze z Minecrafta, Jezus. A tutaj narysuję dla was serduszko. I ciekawe, jaka wyjdzie. Ja strzelam, że coś z serduszkiem. Nie. Taka o. Teraz takie o. Strzelam, że wyjdzie tęcza. Nie. Teraz łapki. Strzelam, że wyjdzie serce. Ale prawie mi się nie udaje. Nie. Teraz serduszka strzelam, że wyjdzie zwykłe fioletowe. No mam nadzieję, bo kocham fioletowy, tak? A jest bardzo dużo fioletowy. Nie. Patrzcie, jakie są jeszcze duże. Jezus Maria. Co tu się niby robi, nic mi się nie pokazało. Mam włączyć nagrywanie i dotknąć. No i dotykam, no i nic się nie dzieje. Widziałam super oksa, ale nie mogłam nagrać twarzy, więc no. Patrzcie na mój pokój. Ała, aż mnie oczy od tego bolą. Patrzcie, to jest normalnie pościel. Czekajcie, pokażę wam Kuromi. Patrzcie, rozpoznajecie to coś? I w sumie dajemy ostatnie, bo nie mam czasu nagrywać. Pa, pa. I w sumie przykro mi, że tak późno, no ale wtedy nie miałam czasu, żeby nagrywać. Bye bye.